Siostry i bracia, ktoś niedawno stwierdził, że do zagłady ludzkości wcale nie jest potrzebne jakieś globalne ocieplenie, ani w sposób bardziej gwałtowny wojna jądrowa. Wystarczy zwykła ludzka ignorancja, a mówiąc prościej, głupota. Jest coś na rzeczy. Oficjalnie mądrością to nikt nie gardzi, ale kiedy przyjdzie co do czego, to okazuje się, że mamy inne priorytety. Ciekawie to widać przy składaniu życzeń. Dziwnie i obraźliwie brzmiałyby życzenia. Życzę Ci mądrości, życzę Ci rozumu, bo przecież tego dobra każdy z nas ma przeobficie i w nadmiarze. Chętnie się dzielimy z innymi. Zamiast tego przy życzeniach oczywiście zwycięża zdrowie, bo zdrowie jest najważniejsze. Zdrowie nie było jednak najważniejsze dla natchnionego autora Księgi Mądrości. W czytaniu słyszeliśmy: umiłowałem mądrość nad zdrowie i piękność. Całe pierwsze czytanie to wielka pochwała mądrości. Przeniosłem mądrość nad berła i trony i w porównaniu z nią za nic miałem bogactwa. Czytanie to przekonuje także, że zdobycie mądrości to droga do sukcesu, także tego życiowego, światowego. Przyszły mi wraz z mądrością wszystkie dobra i niezliczone bogactwa w jej ręku. Czytanie krótkie, ale ile w tym czytaniu treści, bo mamy tam także podane źródło mądrości. Otóż modliłem się i dano mi zrozumienie, przyzywałem i przyszedł na mnie duch mądrości. Prawdziwa mądrość pochodzi zawsze od Boga. Prawdziwa mądrość, mówię to ze smutkiem, ma niewiele albo nie ma nic wspólnego z wykształceniem. Nie przestaje mnie to zastanawiać, jak wielu zdałoby się inteligentnych i wykształconych ludzi potrafi być tak głupimi.
Jestem księdzem, będzie więc bez nazwisk. Nie o nazwiska zresztą chodzi, ale o to, byśmy sami siebie zachowali, ustrzegli przed głupotą. Słowo Boże zdradza pewne sposoby zabezpieczenia się przed głupotą i tym samym pokazuje drogę kroczenia, drogą mądrości. Zwróćmy uwagę na początek psalmu responsoryjnego. Naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Nauczysz się liczyć dni, które ci jeszcze w życiu pozostały, to zdobędziesz mądrość. Tu nawet nie chodzi o dużą dokładność. Wystarczy zorientować się, że te dni wcale nie idą ku nieskończoności. Wystarczy załapać, że nie będziesz żył wiecznie, że idziesz z każdym dniem do kresu twojego życia tu na ziemi. Tymczasem wielu żyje tak, jakby byli nieśmiertelni. To przejaw i głupoty, i jednocześnie wielkiej pychy. Strzeżmy się tego. Patrząc na liczenie szerzej, można powiedzieć, że chodzi po prostu o widzenie. Właściwe, dobre widzenie, bo wielu patrzy, ale nie każdy widzi. Nie każdy przynajmniej widzi tak, jak należy. Ta wada wzroku polega na tym, że widzimy rzeczywistość tak, żeby nasze było na wierzchu. Kiedyś usłyszałem taką historyjkę o pewnym małżeństwie. Żona przy rannej kawie lubiła wyglądać przez okno i ilekroć sąsiadka naprzeciwko wywieszała pranie, to niewybrednie ją obgadywała, oceniając biel wywieszonej pościeli. Co za proszek, co za pralka, co za badziew, co za sierota, prać nie umie. Po jakimś czasie jednak pranie nagle zyskało na bieli. Potrafiła to zauważyć i pochwaliła. Puenta jednak należała do męża. Kochanie, gdy byłaś na zakupach, wreszcie umyłem okna. Nasze okna.
Nie wystarczy widzieć. Trzeba jeszcze to, co się widzi, właściwie interpretować. Pewien kierowca na autostradzie usłyszał przez CB: jakiś idiota jedzie pod prąd. Co pomyślał? Idiota? Jeden? Ja tu widzę takich tysiące. Nie wystarczy widzieć. Trzeba jeszcze to, co się widzi, w sposób właściwy interpretować. Sam kiedyś padłem ofiarą złej interpretacji. Na kazaniu opowiadałem kiedyś historię o myszach, które wpadły do słoja ze śmietaną. Jedna szybko się poddała i utonęła. Druga walczyła tak zaciekle o swoje życie, że ze śmietany ubiła masło i uratowała swoje życie. Jaką myśl wyniosła jedna z moich słuchaczek? Myszy w śmietanie. Tyle śmietany się zmarnowało. A miało być o wartości wytrwałości. Skoro jesteśmy przy widzeniu, to pociągnijmy jeszcze inny wątek. Otóż jest to objaw naprawdę niebywałej głupoty. Wielu ludzi sądzi, że są niewidzialni. Otóż nie. Odkrywam wielką mądrość. Jesteśmy widzialni i widziani. Także przez ludzi, ale przede wszystkim przez Pana Boga. W drugim czytaniu mamy: nie ma stworzenia, które by było przed Nim niewidzialne. Przeciwnie, wszystko odkryte i odsłonięte jest przed oczami tego, któremu musimy zdać rachunek. Mądrość to uznanie tego prostego faktu. Głupota to myślenie, że można przed Bogiem się ukryć i nie będzie żadnego płacenia rachunku. Głupota wreszcie, tu znowu wychodzą błędy w patrzeniu, to widzenie zbawienia w tym, co zbawienia nie daje. Jezus wyprowadza nas z błędu. Dzieci, jakże trudno wejść do Królestwa Bożego tym, którzy w dostatkach pokładają ufność. Pieniądz, władza, sława nie dadzą ci zbawienia. Zbawienie pochodzi od Boga.
A świat ślepnie coraz bardziej, a jednocześnie coraz mocniejszą nutą pewności ogłasza swoje mądrości, że panuje nad wszystkim, że niczego mu nie potrzeba, ze szczególnym uwzględnieniem Pana Boga. A ja wam powiadam, trzymajcie się tego, co mówili wasi dziadkowie. Choć może nie pokończyli oni wielu szkół, a może do żadnej szkoły nie chodzili. Moi nie chodzili. Mieli jednak mądrość i mówili: bez Boga ani do proga. Amen.